Witajcie rodacy. Corsair wypuścił swoje pierwsze budżetowe słuchawki oznaczone modelem H S trzydzieści pięć. Czy udało im się zachować jakość przy przystępnej cenie? Sprawdźmy to. Przód opakowania niestandardowo mamy w kolorze niebiesko-czarnym, jako że te grajki możecie kupić w jednym z czterech dostępnych kolorów. Ja wziąłem ciekawy odcień błękitnego. Z tyłu mamy oczywiście detale techniczne, a producent chwali się między innymi certyfikatem Discorda. Całość jest bardzo dobrze zabezpieczona na czas transportu, a w środku nie mamy wiele dodatków. Otrzymujemy zaledwie gwarancyjną instrukcję, instruktaż pozbywania się elektroniki i B H P użytkowania słuchawek. Ostatnią rzeczą w środku poza głównym daniem są silikonowe żelki. Tak słuchawki wyglądają od razu po wyjęciu z pudełka, no i muszę wam powiedzieć, że od razu czuć, że są bardzo lekkie, jedne z najlżejszych headsetów, jakie miałem okazję pomacać. Bałem się trochę o jakość plastików czy spasowanie, ale na szczęście plastiki są całkiem niezłej jakości, a spasowanie wzorowe. Miło również, że producent zabezpieczył niektóre elementy przed porysowaniem folią ochronną. W moim egzemplarzu wyróżniają się niebieskie pianki, no i trzeba zaznaczyć, że są one naprawdę miękkie i miłe w dotyku. To istotna informacja, bo gdyby tak nie było, spędzanie długich godzin z tym headsetem to by była męczarnia. Na pałąku również jest ten sam materiał co na padach, ale mam wrażenie, że tam jest więcej miłej pianki. Jak już jesteśmy przy pałąku, to ten oczywiście jest regulowany, więc spokojnie dostosujemy go zarówno do dużej albo i małej głowy. Standardowo na lewej muszli otrzymaliśmy parę funkcji, tak więc jest pokrętło od głośności, przycisk do mutowania mikrofonu i znalazł się tam też kabel. Ten co prawda nie jest w oplocie, ale jest taki gumowany, więc powinien bez problemu sporo wytrzymać. Wracając jednak do lewej muszli, kawałek dalej mamy gumową zaślepkę. Po jej usunięciu ujawnia nam się wejście na odczepialny mikrofon. Tutaj akurat szkoda, że korsarze tej zaślepki nie przymocowali na stałe, bo jestem pewien, że ten mały element będzie gubiony na potęgę. Tak wygląda sam mikrofon. Jest giętki, elastyczny i naprawdę fajnie, że jest odczepialny, bo gdy weźmiemy nasze grajki do autobusu, to mając nieodczepialny mikrofon wyglądalibyśmy naprawdę dziwnie. Niestety wielka szkoda, że po zakupie tych słuchawek nie będziecie mogli z mikrofonu korzystać. Czemu? Bowiem w zestawie nie ma adaptera do mikrofonu i pomimo, że kabli ja osobiście mam milion, to takiego w dniu nagrywania materiału nie mam, więc i testu mikrofonu również nie będzie. Jest to dziwny zabieg, bo w poprzednim modelu H S pięćdziesiąt taki adapter był dodawany gratis. Niemniej jednak, gdy tylko przyjdzie ten rozgałęźnik, w opisie filmu dodam próbkę brzmienia mikrofonu.
Miło natomiast się zaskoczyłem, że w tym tańszym modelu otrzymaliśmy pięćdziesięciomilimetrowe przetworniki. Te powinny naprawdę dać nam fajną jakość brzmienia. Nie zostało mi zatem nic innego jak odpalić Skrillexa, trochę rapu i innych gatunków muzy i o dziwo bardzo mocno się zdziwiłem. Jakość wydobywającego się dźwięku z tych słuchawek jest naprawdę bardzo dobra. Trochę droższe H S pięćdziesiąt, które recenzowałem wcześniej, mają gorszą jakość dźwięku pod każdym względem. To samo tyczy się basu, tutaj jest on słyszalny, odczuwalny, a po włączeniu w opcjach Bass Boost jest naprawdę soczysty. No i jeżeli słuchacie jakiegoś trapu czy innych wielobasowych piosenek, zdecydowanie będziecie tutaj zadowoleni. Wiedząc, że H S trzydzieści pięć bardzo przyzwoicie sprawdza się w muzie, nie mogło być inaczej i równie dobrze radzi sobie w grach. Tutaj jak dla mnie pozycjonowanie jest bardzo istotną sprawą, no i na tym polu nowy model od Corsaira wypada w porządku. Spokojnie usłyszycie przeciwnika, że idzie z górnej lewej kładki, albo że właśnie wybiega drzwiami na długą. Dodatkowo dźwięki eksplozji, strzałów czy tuptania przeciwników są dobrze słyszalne, no i w bardzo przyzwoitej jakości. Tak więc, czy ten sprzęt ma jakieś wady? No cóż, podczas testu skręcania coś mi tutaj strzela, a takiego dźwięku na pewno nie chcecie słyszeć w waszych słuchawkach. Na pocieszenie dodam, że jeżeli nie będziecie ich tak wyginać, to nic nie trzeszczy. O zaślepce już wspominałem, no i szkoda, że nie otrzymujemy adaptera w zestawie, bo bez niego nie skorzystacie z mikrofonu. Reasumując, pomimo tych wad jestem zadowolony z H S trzydzieści pięć, bo grają bardzo dobrze. Są to zdecydowanie jedne z najlepszych słuchawek w cenie dwustu złotych, no a w tym przedziale cenowym testowałem już całą masę sprzętu. Na pochwałę zasługuje też ich waga, no i to, że bardzo komfortowo leżą na głowie dzięki miękkim piankom. Zdecydowanie wart polecenia jest ten headset, tylko pamiętajcie, by kupić od razu adapter, bo bez niego nie pogadacie z kumplami podczas potyczek online. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.